Pan Andrzej Widok jest dzisiaj znowu ucharakteryzowany w sposób wyjątkowy. Dlaczego tyle siniaków na pana twarzy? Bo tak mi się wydaje, że to taki trochę niebieskawy, siny kolor.
To jest taki kosmiczny niebieski, tak naprawdę wychodzi z natura z człowieka, czyli ta moja powłoka ziemska troszkę zaczyna się rozpuszczać. Za dużo atmosfery kosmicznej było wokoło, także po prostu zmieniam się, upodobniam się do tego, co robimy.
Czego się spodziewacie po tej edycji? W czym ona będzie inna od tych, które organizowaliście? 2 lata przerwy, mieliście dużo czasu, żeby to wszystko dobrze przemyśleć.
Tak, te 2 lata staramy się zawsze wykorzystać na to, żeby móc przygotować następny scenariusz. Ten scenariusz zawsze jest wyzwaniem, zawsze będzie inny, myślę, dopóki nam się będzie chciało to robić. Dlaczego kosmos? No, jak pośledzimy media, to się okazuje, że całkiem trafiony pomysł.
Dobrze. Tak, na pewno ten NASA, ten klimat, w ogóle ufolutki, na pewno to jest ciekawe, że akurat te krowiarki wybrały. Proszę powiedzieć o stawce tych zawodników. Czy ona jest większa, mniejsza, jakie jest zainteresowanie, bo w końcu jesteście już taką marką na rynku jakby ścigania się ciągnikami.
Tak, cieszymy się, że ludzie nas zauważyli, ludzie, którzy chcą się bawić podobnie jak my. Było komplet, mieliśmy 20, nawet 21 zgłoszeń było, ale mówimy, no okej, jest fajnie. No, życie pokierowało kilkoma tam osobami, które nie mogły dojechać. Zobaczymy, bo w sumie jeszcze nie wiem, ile dokładnie zawodników wystartuje, ale są to ludzie, którzy zawsze nas mile zaskakują pozytywną energią i potężnym entuzjazmem do zabawy.
Ciekawe, czy jak tu stoję, to mnie słychać. A tu?
Czy tylko są Ursusy w grze, w rywalizacji?
Tu mnie słychać?
Widziałem też inne marki.
A tu?
Ale w rywalizacji będą tylko Ursusy.
Tu będę musiał stać.
Postawiliśmy, żeby sobie nie utrudniać i też nie robić jakiegoś, żeby ta gra była fair play.
Albo tu.
Postanowiliśmy dopuścić tylko dwie grupy Ursusów, czyli grupę tak zwanej 30 i tak zwanej 60.
A co wy będziecie tu robić? Jakiś pożar się szykuje?
Ja za pana plecami widzę ten pięknie ustrojony taki ciągnik jakby na galę jakąś, na dożynki przygotowany.
A tylko zwycięzcy czy wszystkim?
Czy to będzie coś otwierającego te zawody?
Tak, przywieziemy się z zawodnikami po to, że pokażemy, wytłumaczę, co po kolei będą robili.
Bardzo dobrze.
I tym razem właśnie z tej pięknej przyczepy, z tego pięknego wozu, nie piechotą, tak jak odbywało się to zawsze.
Czy panu, panie Andrzeju, nie żal, że pan nie jedzie, bo pan jest człowiekiem, który zapewnia tym maszynom drugie życie często poprzez sprzedaż części dla nich, ale nigdy pan się nie zdecydował chyba na to, żeby ruszyć tutaj i usiąść za kierownicą ciapka.
Mógłbym odpowiedzieć na dwa sposoby. Jedna odpowiedź jest taka, że najeździłem się już w dzieciństwie i nawet gdzieś tam w pracy kiedyś. A druga, z tej strony jest bardzo fajnie. Bardzo fajnie i myślę, że jesteśmy bardziej podjarani czasami aniżeli ci, którzy się ścigają.
Pięknie, bardzo dziękuję.
Dziękuję.